Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie, grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dwóch ludzi przyszło do świątyni, aby się modlić. To o nas. Warto w tym tekście się zobaczyć. Przyszliśmy do świątyni, aby się modlić. Może nawet celnik i faryzeusz weszli w tym samym momencie. Fizycznie znajdują się w tym samym miejscu, ale w rzeczywistości każdy z nich znajduje się gdzie indziej. Faryzeusz jest w świątyni. Celnik jest przed Bogiem. Faryzeusz jest w świątyni, jest zwrócony do siebie. W tekście polskim czytamy, że faryzeusz stanął, w duchu się modlił. W oryginale greckim brzmi to trochę inaczej. Faryzeusz stanowszy, zwrócony do siebie, modlił się.
Faryzeusz był w świątyni. Myślał, że się modli, ale rozmawiał ze sobą. Był skupiony, skoncentrowany na sobie. Myślał, że się modli, ale tak naprawdę dialogował ze swoimi racjami, ze swoimi emocjami, ze swoimi potrzebami. To znowu o nas. Nasza modlitwa jest często obracaniem się wokół swoich uczuć, wokół swoich myśli, wokół swoich potrzeb, wokół swoich marzeń. Przychodzimy do świątyni, aby się modlić, a skupiamy się na sobie. Przychodzimy, aby się spotkać, ale tak naprawdę rozmawiamy sami ze sobą. W spotkaniu jest potrzebny dialog, a więc uznanie, że jest ktoś, kto do nas mówi. A więc musimy się w niego wsłuchać. Uznać, że on jest większy od nas. Problemem faryzeusza była pycha. Zwróćcie uwagę, faryzeusz, kiedy się modli, o nic nie prosi. On ma świadomość samowystarczalności, że wszystko, co ma, zawdzięcza swojemu wysiłkowi, swojej pracy, swojej modlitwie, swojej pobożności, swoim postom, swojemu zachowaniu prawa Mojżesza. To taka swoista autopromocja przed Panem Bogiem. Panie Boże, zobacz, jestem doskonały. Zachowuję post 2 razy w tygodniu. Daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Swoista autopromocja. Więcej, szuka swojej wartości, porównując się z innymi, z tymi gorszymi od siebie, z tym celnikiem. Dziękuję Ci, Boże, że nie jestem jak ten. Faryzeusz opisuje swoje zalety i wady innych. I myślę, że tutaj też każdy z nas, albo wielu z nas mogłoby się rozpoznać. Tak naprawdę faryzeusz w modlitwie nie potrzebuje Boga. Jest samowystarczalny. On nie przyszedł spotkać się z Bogiem. On przyszedł pogadać ze sobą. Celnik stoi przed Bogiem. Świadomość obecności Boga wyraża się w pokornym uznaniu swojego grzechu. Miej litość dla mnie grzesznika. Celnik, stając przed Panem po trzykroć święty, nie znajduje innych słów na opisanie siebie, jak tylko grzesznik. Jest świadomy swojego grzechu, swojej marności, swojej niewystarczalności i staje przed Bogiem z całą swoją kruchością i biedą. Jest żebrakiem przed Bogiem, który staje z pustymi rękami. Nic nie mam. To jest taka sytuacja, jak po raz pierwszy Pan Jezus wszedł do łodzi Szymona Piotra.
I Piotr wyciągnął sieć pełną ryb, czego się nie spodziewał, bo nie powinno się łowić w samo południe. Sieci się rwały. I wtedy Piotr pada do nóg Jezusa, bo wie, że to nie jest zwykły rabbi, ale to jest Pan, Kyrios. Oplata jego nogi i mówi: wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem grzesznikiem. Spotkanie z Bogiem zawsze uświadamia naszą grzeszność. Najjaskrawszym przejawem niewiary człowieka jest zatracenie poczucia swojego grzechu. Grzech sprowadziliśmy do jakiejś abstrakcyjnej zmiany myślenia, do jakiegoś abstrakcyjnego złamania jakiejś normy moralnej, złamania jakichś zasad etycznych, jakiegoś błędu, jakiegoś nieporządku. Cóż wielkiego się stało, nie przesadzajmy, wszyscy tak robią, to tylko może brak wychowania. Tymczasem brak poczucia własnego grzechu bierze się z braku poczucia sakrum, braku poczucia obecności Boga. Człowiek nie przeżywa obecności Boga, więc nie widzi swojego grzechu. Nie widzi swojego grzechu, więc nie potrzebuje Boga, który może go zbawić, uratować, ocalić, usprawiedliwić, bo nie ma grzechu. Kiedy słońce zachodzi, nie widać cieni. Cień można dostrzec tylko w promieniach słońca, światła. Brak poczucia obecności Boga prowadzi do braku poczucia własnego grzechu. Człowiekowi się wydaje, że nie ma grzechu, a tkwi w mrokach. Tylko w perspektywie światła. Człowiek może zobaczyć ogrom mroku, który jest w nim. Tylko w perspektywie Pana Boga może zobaczyć swoją miałkość, byle jakość, bezsilność wobec grzechu, w który się uwikłał, że już sobie nie radzi, że ręce mu opadają, że ma puste ręce, nie wie, jak sobie poradzić z tą słabością. Celnik staje przed Bogiem. Staje w świetle prawdy o sobie. Widzi cały mrok i cienie, które są w nim. Rozpoznaje siebie jako grzesznika i prosi o pomoc. Nie dokonuje żadnej autopromocji, ale staje w prawdzie o sobie. Jestem grzesznikiem i potrzebuję Twojej pomocy, bo nie radzę sobie ze swoim grzechem, nie radzę sobie ze swoją słabością.
Celnik stoi przed Bogiem i bije się w piersi, bo chce skruszyć kamień, którym stało się jego serce. Chce rozbić ten kamień w środku. Nie śmie podnieść oczu ku górze. Jest pochylony i skulony. I Pan Bóg go podnosi. To On go prostuje, On go usprawiedliwia. Usprawiedliwienie nie polega na jakiejś autopromocji, na szukaniu swojej wartości w oczach innych ludzi, na potwierdzeniu, jacy to my ważni jesteśmy i wspaniali, doskonali. Usprawiedliwienie polega na tym, że to Bóg nas podnosi. Bierze się stąd, że widzimy, jak ważni jesteśmy w oczach Pana Boga. Stając przed Bogiem autentycznie, Bóg odsłania wszystkie mroki i ciemności, które są w nas. I to wcale nas nie upokarza. To wcale nas nie zawstydza, bo jednocześnie pokazuje, jak ważni jesteśmy w Jego oczach. Jeżeli chcesz zobaczyć swoją wartość, popatrz na krzyż. Pomyśl, zanim cokolwiek dobrego zrobiłeś, zanim cokolwiek zrobiłeś, On oddał za ciebie swoje życie. W takim razie Jego miłość do ciebie musi być bezgraniczna. W Jego oczach musisz być bezcenny. Jesteś ważniejszy niż Jego życie. Popatrz na Boga i na siebie Jego oczami. Zobacz, jak ważny dla Niego jesteś. On bierze na siebie twoje i moje winy. Usprawiedliwia nas, podnosi. Nie ma sensu przychodzić do świątyni, jeżeli z tej świątyni wychodzimy tacy sami. Przyjście do świątyni ma być związane ze spotkaniem z Bogiem, który tu jest. On ma moc nas zmienić. On ma moc nas uruchomić. Mam zobaczyć, jak On na mnie patrzy, jak On mnie kocha, kim jestem dla Niego. Jestem grzesznikiem, któremu przebaczono. Jestem grzesznikiem, który został rozgrzeszony, wobec którego miłość Boga okazała się większa niż śmierć. Niech to dzisiejsze nasze spotkanie w tej świątyni będzie spotkaniem z Bogiem żywym, który ma moc nas zmienić, ma w sobie blask, rozświetlić te wszystkie mroki i cienie, które w nas są.
Nie kręć się wokół siebie. Nie skupiaj się na sobie, na swoich potrzebach, na to, że jesteś źle traktowany bądź niesprawiedliwie. Skup się na Nim. Postaraj się spotkać z Nim. On tu jest. Czeka na ciebie i chce ciebie podnieść, usprawiedliwić, wywyższyć. Amen.